Witajcie, mchy i paprocie. Po niesamowitym sukcesie ostatniego filmu biologicznych ciekawostek, których nie nauczyli was w szkole, stwierdziliśmy, jak każde beznadziejne studio filmowe, że pójdziemy za ciosem i nagramy kolejną część. Po komentarzach po ostatnim odcinku, gdzie bardzo wiele osób stwierdziło, że nie wolno mi nosić czapki w domu, tak więc postanowiłem podnieść rękawice, no i jest jak jest. Zapraszam do odcinka. Ciekawostka numer 1. Pajęczaki nie mają głowy. Generalnie gdybyśmy otworzyli sobie podręcznik do biologii dla liceum i otworzyli na rozdziale, który mówi o pajęczakach, to byśmy zobaczyli, że ciało pajęczaków według tego podręcznika będzie się dzielić na głowotułów i odwłok. Nic bardziej mylnego. Otóż ciało pająka dzielimy na część przednią i tylną, albo ładnie z łacińska prosomę i opistosomę. Dlaczego tak jest? Bo moglibyście powiedzieć, o, znowu się czepia jakiejś tam semantyki, to są tylko słowa, wiadomo o co chodzi. Nie, to nie jest pierdoła, dlatego że pająki naprawdę nie mają głowy, po prostu nie mają głowy, to nie jest głowotułów, bo biologicznie głowotułów to jest głowa zrośnięta z tułowiem. To nie jest głowotułów, tylko to w ogóle nie ma głowy. Dlaczego? Dlatego, że generalnie u stawonogów, tak, czyli tej większej grupy, do której należą pajęczaki, jeśli mamy głowę, to na głowie są odnóża głowowe, takie jak czułki, po pierwsze są czułki, czułeczki są czułki, są szczęki i są żuwaczki. I jeśli coś nie ma szczęk, czułek i żuwaczek, to znaczy, że coś się stało z jego głową, a raczej jej nie ma. Tak więc wszystkie inne stawonogi, jakieś wiecie, kraby, owady, wije i tak dalej, i tak dalej, wszystkie chociaż w jakimś ustawieniu te przydatki głowowe mają i w ogóle mają, wiecie, segmenty głowowe, mają jakieś oczy na tej głowie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast pająki nie mają tych odnóży, zamiast tego mają szczękoczułki i nogogłaszczki, czyli zupełnie coś innego. To jest po prostu coś innego, pełni zupełnie inną funkcję. Nie wiem, czy pamiętacie na przykład odcinek o rozmnażaniu, jak różne zwierzęta się rozmnażają. Tam mówiłem o tym, że właśnie pająki używają swoich nogogłaszczek jako strzykawy na swoje nasienie i w ten sposób wstrzykują samicy swoje nasienie. Żaden inny stawonóg tak nie robi. Po prostu, tak? To są zupełnie inne odnóża, mające zupełnie inne funkcje. Pająki nie mają żuwaczek, nie gryzą w żaden sposób swojego pożywienia, tylko wsysają je do środka swoim aparatem gębowym, tak? Wyprowadzają na zewnątrz enzymy trawienne, które trawią ofiarę, jej wnętrzności, one później rureczką jak smoothie wysysają swoją ofiarę. Także nie, pająki nie mają głowy, wybijcie to sobie z głowy, pająki nie mają głowy.
Ciekawostka numer 2 to jest istnienie pewnej grupy zwierząt. To jest po prostu samo to, że te zwierzęta istnieją. To jest niesamowite. Jest mi bardzo przykro, że akurat o tych zwierzętach moglibyśmy w szkole uczyć. Na przykład, nie wiem, zamiast uczyć się o wrotkach, to moglibyśmy się uczyć o niesporczakach, bo właśnie o nich chcę Wam powiedzieć. Niesporczaki, inaczej tardigrady. Niektórzy też nazywają je niedźwiedziami wodnymi, ale to jest spore przegięcie, bo niedźwiedź to taki jest, wiecie, spory jest niedźwiedź, nie? A niesporczaki oglądamy pod mikroskopem. Więc co to są te niesporczaki? Niesporczaki jest to grupa bezkręgowców, które wyglądają właśnie tak, jak widzicie teraz na swoim ekranie. Są to przeurocze maluszki, które mogą żyć na lądzie w jakichś wilgotnych miejscach, ale również w zbiornikach wodnych. Także ich środowisko życia naprawdę jest szerokie i też naprawdę żyją dosłownie wszędzie. Podejrzewam, że jakbyście sobie zebrali wodę z kałuży, to byście tam spotkali dużo właśnie jakichś tam protistów, dużo jakichś tam pantofelków, innych takich rzeczy, sporo wrotków. I myślę, że jakiegoś niesporczaka też moglibyście sobie na spokojnie spotkać. Więc co jest w nich takiego wyjątkowego? Przede wszystkim to, że niesporczaki są mistrzami świata, jeżeli chodzi o ekstremalne warunki. Otóż niesporczaki wytworzyły sobie coś takiego, taki sposób na życie, który nazywamy kryptobiozą. Jest to stan metaboliczny, w którym organizm w pewien sposób próbuje przetrwać trudne warunki. Jest to pewien taki tryb przetrwalnikowy i w tym stanie kryptobiozy niesporczaki są w stanie po pierwsze przetrwać ekstremalne warunki temperaturowe. Otóż są w stanie przetrwać temperatury od prawie zera absolutnego do aż 150 stopni Celsjusza. Przypominam, że białka nasze to ścinają się tak powyżej 40, dlatego my jak mamy gorączkę powyżej 40 stopni, to jest problem. One są w stanie przetrwać w temperaturze 150 stopni Celsjusza. Dalej, znoszą 1000 razy silniejsze promieniowanie jonizujące niż jakiekolwiek inne zwierzę na Ziemi. 1000 razy większe promieniowanie. Wytrzymują ciśnienie 6000 atmosfer. Ogromne ciśnienie. Potrafią przetrwać 100 lat bez wody w stanie, który nazywamy ładnie po biologicznemu anhydrobiozą. Dalej, potrafią też przetrwać w próżni kosmicznej, a te ich zdolności do przetrwania w tak trudnych warunkach skłoniły naukowców do pewnego testu właśnie, żeby wysłać te niesporczaki w kosmos. I w 2021 roku, 3 czerwca, firma SpaceX wysłała 5000 niesporczaków na Międzynarodową Stację Kosmiczną i one tam dalej są, sobie się kręcą. Naukowcy na tym, żeby wysłać niesporczaka do przestrzeni kosmicznej, się nie zatrzymali, bo naukowcy z Kent University w Wielkiej Brytanii postanowili zrobić naprawdę ciekawy test. Otóż chcieli zidentyfikować górną granicę przetrwania podczas wystrzelenia zamrożonych próbek niesporczaków z lekkiego pistoletu gazowego w piasek.
I zmierzono prędkość uderzenia i ciśnienie uderzeniowe, przy którym są w stanie przeżyć. I uwaga, przy prędkości uderzenia 2621 km na godzinę przeżyło 100% niesporczaków. Wszystkie, przy takiej prędkości <laughs> uderzenia z pistoletu gazowego w piasek. A około 60% przetrwało uderzenia do 2970 km na godzinę. To są ogromne prędkości i niesporczaki świetnie sobie radzą. Także brawa dla niesporczaków. Ciekawostka numer 3. Płazińce, czyli takie płaskie robaczki, potrafią się uczyć mimo tego, że nie mają mózgu. Kim są w ogóle płazińce? Może zacznijmy od tego. Płazińce, czyli tak zwane robaki płaskie, znowu grupa bezkręgowców, z których większość jest naszymi pasożytami. To są tasiemce, przywry, jakieś motylice wątrobowe itd., itd. Natomiast jest też grupa tak zwanych wolnożyjących, czyli takich no nie pasożytów, wśród płazińców i są to po prostu wirki. I te wirki wolno żyją w różnych wodach słodkich i chciano przetestować, czy jesteśmy w stanie nauczyć takiego wirka odruchu warunkowego. No i się okazało, że się da. Jak to robiono? Robiono to w ten sposób, że zapalano światło, a zanim zapalono temu wirkowi światło, to delikatnie razili go prądem. Co poskutkowało tym, że biedny wirek po prostu się straumatyzował i w pewnym momencie, już kiedy tylko zapalono światło, to on się cały, wiecie, kurczył, bo był gotowy na to, że skoro jest światło, no to musi przyjść porażenie prądem, tak więc udało się nauczyć go odruchu warunkowego. Co więcej, wirki też mają niesamowitą zdolność regeneracyjną, ponieważ kiedy przetnie się je na pół, to z tych dwóch połówek wyrastają dwa nowe wirki. Tak więc okazało się, że kiedy takiego wirka, którego najpierw nauczono tego odruchu warunkowego, po tym jak się go przecięło na pół i powstały dwa, to oba posiadały ten właśnie odruch, tą właśnie zdolność do tego odruchu. Więc jest to o tyle właśnie ciekawe, że wirki są bardzo prostymi organizmami i nie mają mózgu. Mają dosłownie parę neuronów po prostu jakoś tam obwodowo poukładane po całym ciele, ale jako takiego mózgu nie mają, a jak widać potrafią się nauczyć jakiegoś prostego odruchu warunkowego. No i właśnie co więcej, po takim przecięciu na pół dalej oba osobniki posiadają ten odruch warunkowy. Bardzo ciekawa ciekawostka numer 4. Na pewno wszyscy bardzo się emocjonujemy faktem, że jako ludzie doprowadzamy do ogromnego zanieczyszczenia środowiska. Jesteśmy po prostu ogromnym syfiarzem i niektórzy nawet kuszą się takiego stwierdzenia, że człowiek jest po prostu największym syfiarzem w historii Ziemi. Ale pragnę Was pocieszyć, mimo tego, że to, że jesteśmy syfiarzami, jest paskudnie okropne i nie wolno nam być takimi ludźmi, oj, oj. Ale nie jesteśmy tak źli, ponieważ przed nami byli gorsi. Otóż, uwaga, 2,7 miliarda lat temu, kiedy powstały sinice, czyli bakterie, które potrafią przeprowadzać fotosyntezę, to nastąpiło wydarzenie, które dla nas brzmi jak oksymoron. Brzmi po prostu tak bardzo nierealnie, ale tak, miało to miejsce w historii Ziemi. Uwaga, uwaga, była to katastrofa tlenowa, albo inaczej można to też nazwać wielkie zanieczyszczenie atmosfery ziemskiej tlenem. No i możecie się zastanawiać, jak to właśnie jest możliwe, że jesteśmy w stanie zanieczyścić atmosferę tlenem. Przecież dzisiaj tlen nam jest niezbędny do życia i w ogóle bardzo go potrzebujemy i tak dalej, i tak dalej. Ale pragnę Was poinformować, że kiedyś tak nie było. Otóż te tam parę miliardów lat temu organizmy żyły w środowisku beztlenowym i pozyskiwały energię w cyklach metabolicznych, które były beztlenowymi. Tak więc kiedy powstały sinice, które zaczęły przeprowadzać fotosyntezę, jak wszyscy wiemy, produktem fotosyntezy jest tlen. Więc kiedy te sinice zaczęły się mnożyć, zaczęły ten tlen produkować w wyniku fotosyntezy, to po prostu tego tlenu powstało tak dużo, że zanieczyściło to naszą ziemską atmosferę tlenem. Na tyle, że właśnie to zdarzenie nazywamy katastrofą tlenową, dlatego że wszystkie organizmy, które wtedy istniały, beztlenowe, po prostu zaczęły wymierać, bo nagle w powietrzu pojawiło się coś, czego wcześniej nie było i nie były do tego zupełnie przystosowane i przez to właśnie po prostu te organizmy wszystkie wymarły. Tak więc tlen również jest cichym zabójcą, wymordował praktycznie całe życie na Ziemi przez właśnie sinice. Plus tego jest taki, że po tym wielkim wymieraniu powstały organizmy, które już swoje szlaki metaboliczne opierały na tlenie. I jednymi z tych organizmów jesteśmy my. To, że dzisiaj dusisz się po tym, jak zapalisz papierosa, jest właśnie wynikiem tego, że parę miliardów lat temu żyły sinice, które postanowiły wymordować wszystkich beztlenowych swoich znajomych. Także tlen też potrafi zabijać. I ciekawostka numer 5. Jest to rzecz, którą już znają trochę moi obserwatorzy na Instagramie czy tam TikToku, więc jeśli nie jesteście na bioherezjowych social mediach, to koniecznie nas zaobserwujcie, czy to na TikToku, czy na Instagramie, ale również jeśli jeszcze nie subskrybujecie nas, to to jest właśnie ten moment, żeby to zrobić, bo jak nie, to ewolucja dorobi wam dwa ogony, jeden z przodu, drugi z tyłu i nie będziecie mogli nosić spodni. Albo będziecie musieli chodzić z rozpiętym rozporkiem. To była groźba, a teraz przechodzimy do <laughs> ciekawostki w końcu po tym przydługim wstępie. Otóż porosty to nie jest symbioza. Jeśli w ogóle się zastanawiacie, czym są porosty, bo może nie wiecie, to są te takie kolorowe plamki na drzewach, kamieniach i innych takich. No generalnie są wszędzie, myślę, że kojarzycie, co to jest. Przez całą naukę w liceum wszyscy mi powtarzali, zawsze wszyscy nauczyciele biologii, że porost to jest symbioza grzyba z glonem.
I o ile grzyba z glonem jakaś relacja to jest, to jednak bardzo rzadko jest to reakcja, którą faktycznie moglibyśmy nazwać reakcją symbiotyczną. No bo naukowcy sobie tam badają, badają, patrzą, jakie te zależności tak naprawdę są i okazuje się, że tak naprawdę nie do końca jest to symbioza, albo w nie wszystkich przypadkach jest to symbioza, a raczej w większości przypadków to nie jest symbioza, tylko jest to związek, który nazywamy helotyzmem, czyli właśnie relacją niewolniczą. I kto tutaj jest czyim niewolnikiem? Otóż niewolnikiem grzyba jest glon, czyli glon to ten organizm, który pozyskuje energię, tak, bo przeprowadza fotosyntezę. No i on tą naszą parę odżywia, natomiast grzyb tego glona sobie trzyma i ten glon no nie ma nic w zamian, oprócz tego, że ten grzyb trzyma go przy życiu. Nie? No tak samo jakbyśmy mieli ludzi niewolników, nie? Ci niewolnicy nic z tego nie mają, ale żyją. Muszą pracować cały czas dla swojego pana i właśnie taka jest relacja najprawdopodobniej grzyba z glonem w środku porosta. Jest jeszcze druga hipoteza, która mówi o tym, że glon jest pasożytem grzyba i że to, że grzyb otacza strzępkami tego glona, jest właśnie reakcją na to, że po prostu ten glon włazi temu grzybowi do domu i po prostu grzyb, żeby się <laughs> bronić, to otacza tego glona swoimi strzępkami. Być może w niektórych przypadkach porostów tak to się dzieje, natomiast ta hipoteza jest trochę bardziej już odjechana w kosmos. Bardziej jednak naukowcy skłaniają się do tego, że jest to po prostu helotyzm, czyli właśnie ta relacja niewolnicza, gdzie glon jest na usługach grzyba. Także być może identyfikujecie się dzisiaj z pewną linią tego odcinka, bo tak jak płazince nie macie mózgu, a się uczycie, albo jesteście jak pajęczaki, które po prostu nie mają głowy. Natomiast jeśli bioherezje teraz obraziły swoich widzów, to trudno i tak będziecie mnie obrażać za moją ośmiornicę w komentarzach, także dziękuję, dobranoc. I nie mogła to być większa nieprawda niż to jest, bo to nie jest prawda. Nie mają mózgu, a potrafią się uczyć.
A, tak ty.
No, co wam dorobi? Ania, co im dorobi?
Ogon.
Ogon. Nie, nie, ogon jest fajny.
Dwa ogony.
O, jeden z przodu, drugi z tyłu.